Szanowni Państwo, oczywiście pewne informacje o mnie są fałszywe. Wcale nie jestem krytykiem literackim. Nazywam siebie czytaczem. Czytacz to jest ten, który ma obowiązek przeczytać 5 godzin dziennie, jeśli się interesuje literaturą, co ta literatura tworzy, kto ją tworzy i jaka ona jest. I z tego czytacza jestem bardzo dumny. Natomiast nie wstydzę się, kiedy mi przypisują, że jestem regionalistą, ponieważ pojęcie regionu jest szalenie istotne teraz, kiedy świat okazał się wioską globalną. Region to jest nasza tożsamość kulturowa. Ta tożsamość kulturowa jest bardzo istotna nie dlatego, że ona nas oddziela od innych regionów, ale wręcz przeciwnie. Ona nas łączy z regionami. To laureat Nagrody Nobla, znakomity Jimenez napisał, że był regionalistą swojej dzielnicy w Hiszpanii i powiedział: jeśli region wychodzi, kultura regionu wychodzi poza region, to łączy się z kulturą ogólnonarodową. A jeśli staje się własnością ogólnonarodową, to staje się własnością świata, bo kultura ogólnonarodowa przekracza swoje granice. Chodzi o to, żeby region, twórczość regionu też przekroczyła. I to jest tak bardzo ważne, dlatego że właśnie teraz, kiedy dokonano bardzo śmiesznych różnych podziałów regionalnych, które nie są zgodne z rozwojem kultury, socjologii i pojęcia regionu. Jeśli wieś, w której urodził się Jan Kochanowski, została włączona do Mazowsza, to na wszystkich uniwersytetach w Polsce musimy się śmiać, że najwybitniejszym poetą Mazowsza jest Jan Kochanowski. A my wiemy, że jest twórcą ziemi kieleckiej. I my tu w Zagłębiu również dziedziczymy kulturę kielecką. Stworzyliśmy samą dość późno. Natomiast mieliśmy już pierwsze przykłady, że ten, a poza tym jeszcze wrócę do Kochanowskiego. Kochanowski w czasach renesansu napisał jedno z najpiękniejszych zdań w języku polskim, jakie nie zostało napisane w żadnym innym języku europejskim. To właśnie Kochanowski napisał najpiękniejsze zdanie do czasów Mickiewicza, nikt mu nie dorównał. O bladoskrzydła morska pławaczko.
To nawet współcześni poeci, którzy czasami znęcają się nad językiem i metaforą, do tej cudownej prostoty nie zawsze mogą dojść. Proszę Państwa, jeszcze powołam się na Stefana Żeromskiego. Stefan Żeromski, bo właściwie twórcą tożsamości regionalnej był Żeromski. W swojej niewielkiej książeczce Snobizm i Postęp napisał kilka bardzo ważnych zdań, ale niektóre są tutaj do dziś aktualne. Pisarze unikają wyrazów przestarzałych i gminnych, lecz nie wahają się wciągać do polszczyzny wyrazów obcych ze wszystkich stron świata. Na co możemy narzekać? Oczywiście. W tej chwili amerykanizacja właściwie anglistyk, polskich wyrazów owe wow, co już mnie przeraża, a wow, okej i tak dalej, nagle staje się polszczyzną. Natomiast, proszę Państwa, to nie jest godne naszej polszczyzny. Język polski jest wszechbogaty. I dam przykład z Mickiewicza. Młodzież nie lubi czytać Mickiewicza. Ja się nawet nie dziwię, może pan Tadeusz jest dla nich ten. Ale dwa wersety w panu Tadeuszu w pierwszej księdze dają przykład polszczyzny najdoskonalszej, gdzie prozaik musiałby napisać 3 strony, a arcymistrz Mickiewicz zawarł to w 2 wersetach. We dworze pusto, bo drzwi od ganku zamknięto i zaszczepkami zaszczepki zatknięto. Mam wykład na uniwersytecie i pytam się dziewczyny ze wsi, czy pani wie, co to zaszczepki? Ona nie wie. No to jak pani to zrozumie? Już nie wytrzymuję, mówię pani stodoła, ale tak zwane ubikacje, zanim były łazienki, to na te zaszczepki trzeba było zamknąć, żeby do pani nikt nie wszedł. A o to chodzi, o to chodzi, proszę państwa. Więc ta polszczyzna do dziś wzywa nas do tej najdoskonalszej polszczyzny, którą stworzyły pokolenia wielkich pisarzy. I proszę państwa, dlaczego mówię o tożsamości kultury Zagłębia? Ona jest bardzo ważna, bo nie znoszę, żeby zupełnie niedokształcona dziennikarka w telewizji, która wobec katastrofy, która się stała pod Szczekocinami, leżę w szpitalu i słyszę taki komunikat. Wypadek na Śląsku pod Zabrzem. W Szczekocinach pod Zabrzem. Mówię, czy ja mam taką gorączkę? Nie, ona drugi raz to powtarza. Bo nie pod Zawierciem, tylko pod Zabrzem. Jeszcze na Śląsku. Nie wytrzymałem, zatelefonowałem do telewizji i mówię, proszę pani, czy pani to napisała jakaś druga dziennikarka, czy to pani tak mówi na żywo?
Bo, ach, co tak, proszę pani, jeśli pani opowiada takie głupstwa, to pani kłamie, panią należy natychmiast zwolnić z pracy. A ona się pyta, a kto dzwoni? Czekaj, babo, Dworak. Akurat tak się nazywa szef telewizji, odłożyłem słuchawkę. Proszę państwa, mam tego wszystkiego dość. Dlaczego my musimy o to walczyć? Bo to jest szalenie ważne. Poza tym, na marginesie, wierzcie mi państwo, od 50 lat toczy się największa wojna światowa. Ona jest bez kul, ale z pociskami okrutnymi. To jest wojna kultur. Jesteśmy zalewani, bo ja nie mam nic przeciwko kulturze masowej. Jest warstwa społeczeństwa, która nigdy nie przekroczy wielkich tomów poezji, sal filharmonii, ma swoją muzykę rozrywkową, ma swoje czytadła kolorowych pisemek. Jeśli im to wystarcza i są przyzwoitymi ludźmi, to proszę bardzo, nie możemy tymi ludźmi pogardzać, bo w końcu oni nas utrzymują. To z ich podatków żyjemy, ale jeśli wydrzemy to wszystkim i tylko będziemy podawać tandetę, to my w tę wojnę przegrywamy, ponieważ jest dość istotna intencja antyinteligencka. Inteligent ten, który tak, nie nadawał się w ustroju ideowym, bo miał równie w głowie, prawda? Na szczęście wiek ideologii minął, ale pozostały idee. I idea wielkiej kultury, wielkich regionów jest w dalszym ciągu aktualna. Proszę Państwa, jeśli chodzi o Zagłębie, to jest to młode społeczeństwo. Młode. Ale w literaturze pięknej my już mamy, proszę Państwa, utwory literackie. Tak się złożyło, że gdyby nie kolej warszawsko-wiedeńska, to by nie było ani Sosnowca, ani Dąbrowy, ani Zawiercia. Będzin by był mniejszy od Siewierza, bo tam był zamek. No to by tam było coś takiego jak Siewierz. Tymczasem po zbudowaniu kolei warszawsko-wiedeńskiej powstały miasta, miasta robotnicze. Ale Polska jest jedynym krajem w Europie, gdzie powstała warstwa inteligencji w XVIII wieku. W Europie nie było inteligencji do XVIII wieku. Byli urzędnicy dworscy. Szekspir nie był inteligentem. On był poddanym jej królewskiej mości, miał kredyt. Molière był też syn tapicera królewskiego. Nie tworzyli inteligencji zarobkowej. Oni byli sługusami dworów w pozytywnym znaczeniu. Niektórzy bardzo potrzebni. Natomiast to, co się działo w Polsce w XVIII wieku, Powstała wreszcie warstwa inteligencka. To Staszic, to inni, to już była inteligencja. Utrzymywała się z pracy inteligenckiej, z twórczości, z wykładów. To w Polsce powstała inteligencja w XVIII wieku, a dopiero potem w innych krajach, kiedy powstały większe miasta, no bo tam były jakieś miasta, u nas było społeczeństwo wiejskie. I my, proszę Państwa, tak szczerze mówiąc, do przełomu XIX i XX wieku mieliśmy właściwie dwie kultury bardzo ważne. Szlachecką i chłopską. Bo przecież jakie było mieszczaństwo? Co było w tym Krakowie? Jakie tam byli mieszczuchy? Nic nie było. Były tylko te dwie kultury. Natomiast kultura w znaczeniu, która służyła robotnikom, ludziom pracy, powstała, kiedy powstała Łódź i Zagłębie. To tutaj. I proszę Państwa, kiedy powstał Sosnowiec, to pierwszy teatr w naszym województwie powstał zawsze w Sosnowcu, kiedy Sosnowiec był wsią. Jeden z najwybitniejszych poetów młodej Polski, Andrzej Niemojewski, wielki mistyk, był kierownikiem literackim tego teatru w Sosnowcu. I właśnie on napisał, jak tutaj ci nasi protoplaści ze wsi kieleckich, rzeszowskich i krakowskich szli za kawałkiem chleba, żeby tutaj tworzyć nową warstwę. Warstwę robotników, z której wyrosła inteligencja. Za nimi szli też niektórzy inteligenci, ale weźmy pod uwagę, że była to najgorsza sytuacja w Europie. Byliśmy zaborem dziczy rosyjskiej. To tutaj się przysyłało za karę robotników. Car przysyłał za karę najgorszych swoich urzędników właśnie tutaj, do Zagłębia. To tu byli kozacy, którzy występowali przeciwko robotnikom. W innych zaborach było inaczej. Była autonomia wielka, jakkolwiek germanizowany zabór pruski był, ale w Austrii była autonomia, a Kraków się czuł wolny. Jak Niemojewski pierwszy potrafił już utrwalić w literaturze polskiej wędrówki chłopów z okolicznych wsi do Zagłębia. Matuleńko, mówcie mi, dokąd idziemy po tej ziemi? Noc posępna, grzmi ulewa, wicher z hukiem łamie drzewa, a na czarnym niebie w dali kilka krwawych łun się pali. Ach, jak tęskno, mateczko, za chateczką, za wioseczką, gdzie szumiały złote kłosy, gdzie dzwoniły ptasząc głosy, gdzie żniwiarzy tłum wesoły zbierał plony do stodoły. Nie płacz, nie płacz, madzieweczko, za chateczką, za wioseczką. Ojciec przodem ruszył dziecię, by zarobek znaleźć w świecie. Z płaczem nędzną chatę rzucił, poszedł, poszedł i nie wrócił.
Głodna jesteś, opójdź ze mną, tam gdzie huczy grzmot ze stali, tam gdzie jasność bije w dali, tam gdzie łuny krwawe z nieba, idziem dziecko szukać chleba. Czemu we łzach ludzie biedni zdobywają chleb powszedni? Tak się zaczynało Zagłębie. Tak się zaczynała nasza tożsamość kulturowa. Za tymi chłopami, za tym jeszcze przyszli urzędnicy. Mało tego. Bardzo mnie denerwują pewni historycy Zagłębia. Historia Zagłębia nie zaczęła się od generała Zawadzkiego w 1945 roku. Ona była bardzo ważna w okresie dwudziestolecia międzywojennego i wcześniej. To właśnie dwóch arystokratów u nas tutaj, Łubieński, hrabia Łubieński, w Dąbrowie Górniczej, dzięki niemu powstała huta i kopalnia. Jego pra, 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 prawnuk jest znakomitym pisarzem, naczelnym redaktorem nowych książek Tomasz Łubieński. I tego powinni być dumni. Nieprawda, że tylko Żydzi i Niemcy. Polacy tutaj również dbali i polska inteligencja tu była. Tak samo było w Sosnowcu. Do tej pory znakomity pisarz przecież, prawda, Przeździecki, to arystokrata z Sosnowca. I mało tego, jego dwie książki są o Sosnowcu i inne. To jego przodkowie tu zakładali. I z tego powinniśmy być dumni. I jeśli twórczość naszych pisarzy z Zagłębia przekracza region i wchodzi w skład kultury ogólnopolskiej, to znaczy, że potrafimy zdobyć Europę i żaden niedoświadczony dziennikarz nie powie, że my jesteśmy stamtąd. Poza tym, jeszcze jedna sprawa. To właśnie kiedy były powstania śląskie, to stąd ludzie szli z pomocą. Mało tego, ja mam utwory, gdzie Orlęta Lwowskie przyszły walczyć tutaj, kiedy były powstania śląskie. Proszę Państwa, tylko ktoś pozbawiony godności obywatelskiej, narodowej godności może mówić, że Zagłębiacy to są same lenie i komuniści. Nieprawda, nigdy tak nie było. A poza tym już w ten Niemojewski dostrzegał z daleko od ideologii partyjnych właśnie taką sytuację wśród warstwy robotniczej, tego nowego społeczeństwa, które się narodziło w Polsce. Zbudujemy ład na świecie z czaszek żeber i piszczeli naszych starych gnębicieli. Zbudujemy ład. Niech dziecię jeszcze w późnych dniach starości drży i blednie na wspomnienie, gdy wśród krwawych warg zamętu gmach ten powstał z fundamentu, z pokolenia w pokolenie dla podległej potomności, dla nas. Niech wieść idzie, niech ją słyszą na mównicach, kazalnicach, w parlamentach i wszechnicach i niech o niej księgi piszą, przyszłym wiekom niech doleci za błękitny przed tron Boga. Proszę Państwa, to był koniec XIX wieku. Te wiersze powstały tutaj, w tym mieście. O tym mieście. I powinniśmy być z tego bardzo dumni. Ktoś, kto mówi inaczej, to się po prostu myli. Poza tym Ta kultura zagłębiowska bywa różna i rozmaita. Oczywiście były lata, kiedy kultura była propagandą. Propaganda jest katastrofą kultury. Wielki artysta swoją postacią jest najlepszym propagandistą godności. I mamy na to tysiące dowodów, że teraz, kiedy się pisze historię społeczną, jakąś socjologiczną, to się nie bierze pod uwagę utworów propagandowych, bo najczęściej odchodzą, kiedy padną twórcy tej propagandy. Tylko że czasami tworzą ludzie propagandę arcydzieła. Nie można nigdy wykastrować z twórczości Broniewskiego poematu o Stalinie. I ten poemat jest wielkim arcydziełem, ale jednak jest ostrzeżeniem. Jeśli artysta idzie na usługi polityka, to kiedy polityk schodzi ze sceny, bo okazał się draniem i bandytą, to pozostaje tylko ten poemat jako dowód ostrzeżenia. Ale on jest do dziś aktualny, ja się z Państwem to śmieję. Przecież w tym poemacie, jak ja oglądałem otwarcie olimpiady, teraz, otwarcie olimpiady, to nagle okazało się, że to były pierwsze wersety poematu o Stalinie. Tylko zilustrowane. Co tak? Parowóz, idzie parowóz, idzie już, chwała jej maszynistom, cóż, że wrogiej, chwała płonącym iskrom. I to były te wiersze właśnie Broniewskiego jako ilustracje. Siedziałem w towarzystwie ludzi znających się na literaturze, musiałem cytować. Proszę Państwa, tak to jest. Teraz, ja tutaj pamiętam, że z jedną z pań pokazywałem w noc telewizją Katowice jedną poetkę tutaj. Tak, ale ciągle pisałem. Natomiast wrócę do Zawiercia. Ono jest tak trochę dalej jakby poza Zagłębiem. Ale to jest najbardziej zagłębiowskie miasto. I chcę Państwu powiedzieć, że w tym Zawierciu powstała znakomita grupa Szalej w 1985 roku. Młodzi ludzie zaczynali od poezji oczywiście, no jak młodzi ludzie, ale co z nich wyrosło? Dariusz Kosiński, europejskiej godności teatrolog, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego, dyrektor Instytutu Grotowskiego we Wrocławiu. On napisał tyle naukowych dzieł, że ja nie jestem w stanie przeczytać. A ja go ciągnąłem za uszy, kiedy mówiłem, że te wiersze nie są takie doskonałe. Rafał Kierzynka, również europejskiej klasy prawnik, ponieważ był prezesem sądu, ale rzucił to, bo zrobił doktorat z prawa karnego, jest teraz wykorzystywany do wszystkich Polaków, jak się coś karnego dzieje w Europie, bo on jest pewien. Wyrośli chłopcy z Zagłębia.
Dzieci robotników, Kierzynka nie, matka była nauczycielką, a ojciec Kosińskiego był kierowcą. Proszę Państwa, ten awans kulturowy jest bardzo ważny. To się zaczęło już w latach 20., bo z tych chłopów, którzy tu przyszli, te dzieci, które tęskniły za wsią, powstała warstwa robotników, ale z tej warstwy robotników w okresie dwudziestolecia już powstała inteligencja, nawet twórcza. Już nie mówię o zawodowej. Pierwszym rentgenologiem w Zagłębiu był mieszkały w Zawierciu doktor Kucharski. To on tu, jak mu kupili, to on tu prześwietlał w Dąbrowie, w Sosnowcu mieszkał, ale pochodził z Radomia. I kiedy poznałem jego rodzinę, to on powiedział, to ta rodzina mi mówiła, proszę pana, on studia kończył w Wilnie, nawet tam był poważnym naukowcem, ale jak już ten rentgen uruchomiono, on był specjalistą, to go tu przysłali, no bo w Zagłębiu nie było. To cała rodzina się składała, bo ojciec był krawcem, żeby on te studia ukończył. I wśród tych bitnych robotników tutaj jednak były seminaria nauczycielskie, były nauczycielki są urodzone. Ja nie mówię o pewnych pisarkach, które trochę mnie zawiodły, naprawdę. Monika Warneńska napisała kłamliwe książki, o Zawierciu szczególnie, Miasto przywrócone życiu. Ale w Zawierciu również narodziła się i działała Halina Snopkiewicz. Halina Snopkiewicz napisała powieści, której może nikt już nie będzie czytał, poza jej gimnazjum, gdzie się to działo, Słoneczniki. Ale zorganizowaliśmy konkurs ogólnopolski Haliny Snopkiewicz. I w tym konkursie kiedyś nagrodziłem, ja niestety to ciągle jestem przewodniczącym, już się teraz na starość wycofuję, ostatni raz chyba byłem, był jeden z laureatów z Olkusza, który w tym roku został laureatem Nagrody Szymborskiej. Skromny nauczyciel szkoły podstawowej z Olkusza, absolwent Uniwersytetu Śląskiego, gruntownie wykształcony, ale zaczynał właśnie skromniuteńko. I to jest właśnie dla mnie tym awansem kulturowym, bardzo ważnym. I wielu innych. I z tego powinniśmy być bardzo dumni. Natomiast sam Sosnowiec jest miastem jednego z najwybitniejszych poetów mojego pokolenia. Naprawdę. Nie wszyscy sięgną, już nie sięgają ani do Grochowiaka, ani do Iredyńskiego. No, Miron się jeszcze zawsze jakoś tam broni, bo on dokonał pewnego odkrycia nowatorskiego. Do mnie też już mało kto, no profesor Wójcik, no bo <laughs> rejestruje naukowe sprawy, no to musi o mnie napisać, jacyś krytycy gdzieś tam. Natomiast, proszę Państwa, tu się urodził jeden z największych poetów, bardzo tragiczna postać, Kazimierz Ratoń, syn adwokata z Sosnowca. Kazimierz Ratoń był dzieckiem tragicznym, był bardzo chorym.
Przyjechał do Warszawy. Ja się dopiero od żony Sartre'a dowiedziałem, jaką katastrofą była Warszawa dla młodych poetów w PRL-u. Ja tego nie miałem, ponieważ ja po studiach się ożeniłem, to od razu dostałem meldunek. No musieli mnie zarejestrować. Natomiast Ratoń był kawalerem, więc on nie mógł się zameldować, bo meldowano urzędników partyjnych i państwowych. A poeta, no to trochę to fatalna sprawa. Więc ten chłopiec się nie mógł zameldować, był chory, wpadł w pijaństwo, był tragiczną postacią. Nie lubił mnie. Nie lubił mnie. Spotykałem go kilka razy w redakcji, gdzie odbieraliśmy pieniądze, to on zawsze na mnie mówił, dziedzic z Zawiercia. Ja też jestem z takiej, z motłochu kulturowego, jak każdy Zagłębiak, <laughs> więc nic, ale proszę Państwa, on tak to do mnie, ale zostawił dorobek największy. I to właśnie ja miałem odwagę napisać o nim po jego śmierci tu w Sosnowcu Zagłębiowski Rilke, bo jego poezja jest taka. I również dziewczyna z Zagłębia, już naukowiec w tej chwili, Magdalena Boczkowska, napisała o nim znakomitą pracę. I ten Ratoń jest jedyny, który przychodzi czysto, nieskazitelnie, nie wyznawał żadnej ideologii. Jego ideą było po prostu życie człowieka, który cierpiał, bo on chorował i miał świadomość. I to cierpienie jego ciała powodowało cierpienie jego wyobraźni. Ale ponieważ to przedstawił w sposób doskonały, kto to jest poeta? To on wyraża to, czego my nie potrafimy wyrazić, nie będąc poetami. Tylko poezja wyraża to, co jest niewyrażalne. Przeczytam Państwu jeden jego wiersz, kiedy jeszcze był młodszy, jeszcze to życie było trochę lepsze u niego. Za to z pieśni północnych, on jako młody chłopak, to był jego taki wydany maleńki arkusik wierszy, dostał już nagrodę Międzynarodowego Pen Klubu. Oto przykład jego wierszy. Ten, kto nie cierpi, jest kamieniem ledwie, albo drzewem wyjętym z soczystych korzeni. Ten, kto nie cierpi, nie wie o istnieniu, jak martwy idzie przez kwitnące ziemię. Ten, kto nie cierpi, nie wie o rozpaczy, a bywa rozpacz i miarą stworzenia. Ten, kto nie cierpi, nie wie nic o śmierci, jak dziecko błądzi po cmentarzach świata. Ten, kto nie cierpi, nie pozna mądrości, jak ten, kto ginie, nie zazna litości. Ten, kto nie cierpi, nie pozna miłości. Proszę Państwa, to jest pierwiastek ogólnoludzkiego wyznania.
Wielki poeta jest taki, gdzie my znajdujemy tam samego siebie, choćby pisał o rzeczach najbardziej odległych. To właśnie amerykańska poetka, która za życia wydrukowała 4 wiersze, resztę zostawiła w kuferku, Emily Dickinson. Jej siostra to znalazła po śmierci, kiedy ogłosiła, do dziś Emily Dickinson jest jedną z profesorek amerykańskiej poezji. Jej dwuwiersz brzmi tak. Cały wiersz, dwóch wersetów. Jeśli nie mogłam mieć wszystkiego, przestałam dbać o inne rzeczy. Proszę Państwa, każdy z nas, kto ma doświadczenie życiowe, wie, jak głęboki jest ten liryk, bez opisów ulic, kwiatów i tak dalej, bo taki jest sens poezji. Wyrazić to, co niewyrażalne. Natomiast oczywiście to nie znaczy, że nie lubuję się w wierszach o charakterze czysto regionalnym. Ja nawet popełniłem taki poemat poświęcony mojemu miastu, został gdzieś tam odnotowany. Nie wstydzę go się za bardzo, nie za bardzo go się nie wstydzę, ale wolałbym nie. Natomiast jeszcze w tym Zawierciu poeta, który był w Warszawie, napisał wiersz, który mi pozostaje. Bo to jest miasto tak jak Zawiercie się rodziło, tak jak Dąbrowa. Przecież ja na przykład jestem tylko o 17 lat młodszy od mojego miasta. Jeszcze nie ma 100 lat to Zawiercie. Sosnowiec też to są młode miasta. Więc my starcy właściwie jesteśmy świadkami wszystkich epok historycznych. Bo zaborów nie, ale już wiemy, dwudziestolecie, okupacja hitlerowska, PRL i teraz te wszystkie przemiany. To są nasze dzieje. I na to poezja właśnie nie musi odpowiadać dosłownie w politycznym geście, w publicystycznym, tylko tak jak Ratoń. To jest to niewyrażalne przez nas, a taka próbka właśnie takiego regionalizmu. Miasto. Ono się nie poczęło z miłości, ani z wojny, ani z pięknej legendy. Moje miasto wymyślono w Hadze, a może w Kassel. Ktoś się pochylił nad mapą. Tutaj będzie przędzalnia, a tu stanie huta. I zaczęli je budować od kominów, od sadzy, od łuny, nad piecami, która sny podpala pastuchom z Blanowic, a dla przybłędów była jak święty znak pracy. To było 100 lat temu. Od źródeł Warty przyszła moja babka, dziadek przywędrował on właśnie z Mrzygłodu. Proszę Państwa, ten regionalizm też musi być zauważony, bo to są dokumenty naszej tożsamości kulturowej. Mogą nas zalewać wow, jakieś inne, jak to jeszcze, no już ja nie lubię tych obserwacji. Proszę Państwa, ale Żeromski miał rację i pamiętajmy, że Ta godność, godność tożsamości kulturowej musi nas wyróżniać z zalewu tandety kulturowej. Pojęcie motłochu kulturowego w sensie socjologicznym nie jest pejoratywne, ale musimy sobie zdawać sprawę, że tam są po prostu inne zapotrzebowania. Natomiast tu, wśród twórców kultury, wśród najbardziej wrażliwych odbiorców kultury, bo to jest ważne. Twórca kultury musi być odbiorcą kultury, jeśli nie jest, to on się zagubi, nic porządnego nie stworzy. Musimy walczyć o to, aby to nasze Zagłębie było tak bardzo ważne. Było kilku, bo jeszcze Myśliwski ma Sandomierszczyznę. On przekroczył granice regionalizmu. Nigdy by Kalisz nie był Kaliszem, gdyby nie Kaliniec Marii Dąbrowskiej i takie inne rzeczy. I nigdy by Sosnowiec nie był Sosnowcem, ani gdyby nie powstały te utwory literackie. Bo jeszcze chcę powiedzieć jedną sprawę, ponieważ z tym Ratoniem to była taka sprawa, że myśmy urządzili ogólnopolski konkurs Ratonia, który się dzieje w Olkuszu. I do tego konkursu zapraszamy najwybitniejszych teoretyków literatury jako jury. I z tamtych konkursów jeden już jest laureatem Nike. Czyli warto na prowincji walczyć o tożsamość kulturową, nie bać się ludzi od nas zdolniejszych i mądrzejszych, bo to dzięki nim przechodzimy do ojczyzny, z ojczyzny do Europy, czego życzę działaczom kulturalnym Zagłębia. Dziękuję bardzo.